Pamiętacie czasy, kiedy używało się aktówek? Aktówki nosili urzędnicy, policjanci, aktówki noszono za prezydentami. No i oczywiście gangsterzy w różnych garażach podziemnych wymieniali się aktówkami. I dzisiaj właśnie chcemy Wam pokazać, co można w takiej aktówce schować. Zapraszamy. Witamy wszystkich miłośników starego audio,
Na naszym kanale AudioAzyl. Zapraszam również na naszą stronę internetową wehikuł myślnik czasu kropka com i dziękujemy bardzo za subskrypcję.
o które nadal prosimy, jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił. Dzisiaj mamy tajemniczą walizkę albo tajemniczą aktówkę. Jak już na pewno widać z daleka, jest to stara aktówka, która skrywa tutaj, no wiadomo czym się zajmujemy, starym audio, więc
Ja podpowiem troszkę.
tak, tak, pokaż może tutaj do kamery. Właśnie.
tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedemdziesiąt jeden.
Nie wiem, czy to było, czy to było dobrze widać, ale proszę bardzo, otwieramy i mamy duala. Gramofon walizkowy. siedemdziesiąty pierwszy rok. Mamy do tego oryginalny tutaj właśnie katalog. I chcielibyśmy Wam troszeczkę przybliżyć. Udało nam się kupić go łącznie z wszystkimi dokumentami, z katalogiem, więc będzie co opowiadać. No ale według naszej tradycji na początku może jak to się wszystko z tym dualem zaczęło.
Tak, historia firmy sięga początku dwudziestego wieku, ponieważ i wiąże się z napędem sprężynowym. Wówczas to jeden z założycieli firmy, Christian Steitinger, już wtedy pracował nad hybrydowym silnikiem elektryczno-sprężynowym. I bracia Christian i Józef zdecydowali, że założą firmę w tysiąc dziewięćset siódmym roku w Schwarzwaldzie jako fabrykę części mechanizmów precyzyjnych. Specjalizowali się w produkcji części do gramofonów i zegarków. Takie były początki.
Mhm.
I firma w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku firma stworzyła rozwiązanie łączące właśnie silnik elektryczny z napędem sprężynowym i to zyskało miano Dual Motor. I tak właśnie zrodziła się nazwa firmy Dual, czyli w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku firma zmieniła nazwę na Dual.
I do dzisiaj nazywa się Dual.
Tak, oczywiście niedługo później zaczęli produkować swoje własne gramofony, nie tylko części do gramofonów. Jeden z tych gramofonów zdobył pierwszą nagrodę podczas Światowej Wystawy w Paryżu w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. To był wielki sukces.
Kolejny przełomowy rok to tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok, kiedy pojawia się na rynku zmieniarka, pierwsza zmieniarka płyt firmy Dual.
To są fenomenalne urządzenia, naprawdę. Zobaczcie, to kiedyś prezentowaliśmy tą zmieniarkę chyba z jakimś gramofonem Sony, bo to ta sama zasada działania, ale zmieniarka płyt winylowych to jest fenomenalna rzecz,
Tak, później trzy lata później właśnie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku pojawiają się pierwsze gramofony walizkowe z wkładkami krystalicznymi.
które, którego tutaj mamy zaszczyt dzisiaj prezentować,
Tak, później przełom tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty pięćdziesiąty szósty rok, tutaj gama produktów powiększa się o wzmacniacze. Następnie duży sukces również odnoszą i magnetowidy, i magnetofony, i odtwarzacze C D, głośniki, tunery, czyli dużo sprzętu audio firmy Dual cieszy się popularnością i, i firma radzi sobie bardzo dobrze, aż przyszły lata siedemdziesiąte, kiedy japońskie firmy zalewają rynek europejski, ponieważ mają no, bardziej nowoczesne urządzenia, więcej funkcji za, niż, za niższą cenę, no i nie tylko Dual, ale wie, wiele firm niemieckich i innych europejskich przeżywa wielki kryzys. I właśnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku firma Dual bankrutuje i Thomson, francuski Thomson przejmuje firmę Dual.
którą potem zresztą odsprzedaje ponownie niemieckiej firmie.
Firmie, tak, firmie niemieckiej, innej firmie niemieckiej.
No i firma Dual do dzisiaj na szczęście istnieje.
Tak do dzisiaj produkują gramofony na południu Niemiec w Sankt Georgen, w mieście Sankt Georgen.
No to w takim razie przedstawimy Państwu gramofon walizkowy firmy Dual,
Czyli zawartość naszej czarnej aktóweczki.
tak, czarnej aktóweczki. No, trzeba przyznać, że jest to też mój prawie rówieśnik.
Czyli siedemdziesiąty pierwszy rok, tak?
No, tak.
siedemdziesiąty pierwszy rok.
Tak oto nasze muzeum wzbogaciło się o naprawdę bardzo ciekawy eksponat. No bo tych gramofonów walizkowych nie ma już dużo. A ten jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy, bo tutaj ktoś o to zadbał, żeby nic nie zginęło. Chciałbym Wam to przybliżyć tutaj, pokazać, co to jest. Tutaj mamy oczywiście kartę gwarancyjną. Tutaj jest numer tego urządzenia. Oczywiście ona jest niewypełniona, bo pewnie z tej przyczyny, że sam paragon już jakby powiedzmy dowód zakupu był może gwarancją, bo mamy tutaj oczywiście dodatkowo również O, dowód zakupu. Sklep Hertie. No i to był tutaj cena dwieście czterdzieści osiem marek. Zakupiony siódmego czerwca siedemdziesiątego pierwszego roku. Także cena jest naprawdę bardzo, no jak na tamte czasy na pewno wysoka. To nie, nie, nie był tani sprzęt. Tu mamy jeszcze coś takiego. Nie wiem, co to mogło być. Tutaj jest ulica tego, gdzie ten sklep się znajdował. Także ten paragon jest bardzo, bardzo ciekawy. Tu mamy jeszcze potwierdzenie zakupu. Nie wiem, dlaczego było to dodatkowo. Zaraz przeczytamy tutaj, może coś pisze, dlaczego to tutaj jest Zahlung. A najprawdopodobniej odbierało się to gdzie indziej i z tym właśnie potwierdzeniem jakby tego zakupu odbierało się to urządzenie w magazynie. Więc yy, wychodzi na to, że te dwa dokumenty musiały być razem. Tutaj mamy też jeszcze aha, tutaj jest jakby ktoś dokument jakby przesyłkowy, gdyby ktoś chciał to przesłać. Oczywiście niewypełnione, więc być może można było to na zasadzie wysyłki zamówić lub czegoś takiego. W każdym razie jest to oryginalny dokument. Gdyby był, gdyby przesyłka uległa uszkodzeniu, to wówczas należało to wypełnić i wtedy można było liczyć na, na zwrot kosztów. W środku tutaj mamy jeszcze dwa bezpieczniki oraz kluczyk do tej walizeczki. To tutaj przypuszczam, że mogło służyć jako zabezpieczenie igły przed trans- w transporcie lub coś takiego. Wszystko to tutaj razem było w środku. No, mamy też oryginalny i oryginalną instrukcję obsługi. Iberia Play Music. Proszę bardzo. Tu jest wszystko opisane, co do czego służy, jak należy się z tym urządzeniem obchodzić.
Każda stronka. Tutaj mamy po prawej stronie o wagę do ustawienia, że możemy igłę sobie postawić. I to wszystko jest w bardzo ładnym stanie zachowane. No i nawet mamy tutaj yy, Schaltplan, czyli cały schemat, jeżeli chodzi o elektronikę w środku do naprawy. No i ta walizeczka tutaj pokazana na tylnej stronie, dane techniczne, pięć i pół kilo wagi, trzydzieści cztery waty. Bardzo, bardzo cenna i ładna rzecz. Tutaj są jeszcze, o, dodatkowo można było jakieś płyty sobie zamówić. siedem pięćdziesiąt marek, Szafir Langspielplatten, czyli y, długogrające płyty w stereo już. I tu mamy jeszcze też cenę w, y, austriackich. sześćdziesiąt pięć był przelicznik waluty austriackiej. No, jest to stary, stary, fajny plakat, czy powiedzmy taki informacyjny. Oczywiście zawsze nam się przyda. Tu mamy jeszcze w innych językach instrukcje, wydawane już wtedy po angielsku, widać po, e, chyba po włosku, po niemiecku mamy też. Także jeszcze raz to samo, co w tym żółtym. No i najciekawszy oczywiście plakat Dual Program siedemdziesiąt siedemdziesiąt jeden, czyli mój całkowity rówieśnik. I tu mamy ceny, proszę bardzo. Można zobaczyć, jakie były ceny tych urządzeń w tamtym czasie. Tu mamy Dual Phono Koffer, czyli właśnie te walizeczki z gramofonem. Tutaj mamy Dual Plattenspieler, czyli gramofon, Automatic, czyli automat, Hi-Fi. Tu mamy domowe Dual Heimgeräte, czyli domowe urządzenia.
Z cenami Dual Stereo komponentny, czyli wieże stereo. No, tu mamy dodatkowe wyposażenie, czyli do gramofonów mamy tutaj igły i tak dalej, co ile kosztuje. Bardzo, bardzo cenna lista z cenami z tamtych lat. Tu mamy panią, która się bardzo cieszy, jak widać, i słucha sobie Duala. Träumen Sie von einem HiFi Stereoanlage, czyli marzycie o y, hi-fi stereo urządzeniu, czy, czy wieży, czy jakby to przetłumaczyć właśnie. Dual obiecuje Wam naturalny dźwięk, czyli odtwarzanie naturalne. Odtwarzany taki dźwięk zbliżony jak najbardziej do naturalnego. Takie tutaj mamy wszystkie e, Duala obietnice. I tu najróżniejsze właśnie dodatkowe urządzenia, jakieś mikrofony, słuchawki, cuda niewidy. Wszystko to jest w tym plakacie, a jego można otworzyć jeszcze, to już teraz pokażemy z daleka. Zobaczcie, o, i tutaj mamy. I tu ktoś o to musiał pytać o pewne rzeczy, bo po lewej stronie mamy ceny. Czyli widzimy, ile kosztowało dane urządzenie z tamtych lat. I tu są ceny tysiąc marek, pięćset marek, czterysta marek, tysiąc dwieście, nawet tutaj dziewięćdziesiąt osiem marek na dole. Czyli to już jest konkretne, drogie urządzenie. I tutaj zdaje się widać tą zmieniarkę, bo płyty z tego co widzę są ułożone jakby jedna na drugiej, więc prawdopodobnie tu już będzie zmieniarka. No, piękny, piękny plakat i jednocześnie Dual Program z siedemdziesiątego roku. Chyba najcenniejszy z tej walizeczki, znaczy moim zdaniem, z całej tej walizeczki to właśnie te dokumenty tutaj, te, te plakaty są najfajniejsze. No ale nie będziemy chwalić się tylko i wyłącznie samymi dokumentami, które udało nam się w środku znaleźć, ale pochwalimy się urządzeniem, które być może od czterdziestu pięciu lat nawet może nie było już włączane, a może czterdzieści lat.
Z przykrością muszę stwierdzić tylko, że tu, w tym miejscu były oryginalne dwa głośniki, bo to jest stereofoniczne urządzenie. Niestety te głośniki ktoś buchnął. Był szybszy niż my. No i niestety nie ma ich. Ale my się nie poddajemy, więc będziemy na nie nadal gdzieś tam polować. Może nam się jeszcze trafią. Więc musimy zaprezentować urządzenie z, naszymi, z naszym głośniczkiem. Podłączyłem jeden. I tutaj mamy muzykę, niemieckie szanty, żeby trochę, jakby to powiedzieć, wejść w klimat. Proszę bardzo. Sprzęt startuje. I patrzcie, jak pomału opada ta igła. Po tylu latach ona opada. Sama, bez pomocy.
Oh, Johnny, Johnny, John, come along, come along. Oh, Johnny, Johnny, John, come along. Don't stand there like a silly old fool.
No cóż, niemieckie szanty to nie daje Straits, ale no, tak jakoś mi się wydawało, że spasują do, do, do tego klimatu starego. Mamy tutaj, oprócz oczywiście potencjometra głośności, mamy tutaj oczywiście balans. Mamy mono i stereo, przełącznik. No i tony wysokie i niskie. I to wszystko działa. To wszystko działa, naprawdę. Obroty mamy czterdzieści pięć i trzydzieści trzy. Z tyłu tutaj waga. Możemy sobie ustawiać pewne, pewne regulacje tutaj, jeżeli chodzi, znaczy może to nie jest waga, nie przeciwwaga, tak jak my to rozumiemy. I to urządzenie naprawdę odpaliło po tylu latach bez najmniejszego problemu. I najciekawsze jest to, że jak ta płytka dojdzie do końca, to być może sam się wyłączy. Zaraz się przekonamy, czy tak to zadziała. Hm. Nie zadziałało. A wydawałoby się, że, że powinno zadziałać, bo hmm. No niestety. Przed programem, jak testowaliśmy go, to na końcu nawet się sam wyłączył, co było dla mnie ogromnym zaskoczeniem. Mówię, no nie wierzę, po tylu latach to wszystko tutaj działa. No, w tym momencie widocznie trochę się rozmyślił. Postanowił nam zrobić niespodziankę.
Ale ja się tak do końca nie poddam, bo tak pięknie grał. A najbardziej mi się podoba to opadanie, naprawdę, no powiem wam, no kurde, żeby po tylu latach to ramię... O, proszę bardzo, udało się. Sprzęt się wyłączył. I my nie robiliśmy tu żadnego serwisu, żebyście nie myśleli, że on był niesprawny i tak dalej, i tak dalej. Absolutnie nie. Został włączony, przetarłem go trochę, no bo oczywiście był zakurzony. Technicznie nie robiliśmy tutaj w ogóle nic. Także jak dobre jakościowo by musiały być produkty firmy Dual, skoro po pięćdziesięciu latach ten sprzęt nadal chodzi i jak luźno się kręci ten talerz. To jest też fenomenalne, że on tak długo, czyli musi być ciężki, żeby tak długo się kręcił po wyłączeniu napięcia. Jako że nasze muzeum stara się o różne egzemplarze, czyli i te nowe, i właśnie o te stare, to ta walizka naprawdę wydawała nam się idealnym egzemplarzem do naszego muzeum, bo czyż może być coś ładniejszego niż wyobrazić sobie te stare siedemdziesiąte lata, kiedy ci ludzie z taką walizeczką podróżowali sobie gdzieś, być może na jakiś piknik czy coś takiego, tam gdzie oczywiście był prąd, bo tutaj zasilania zewnętrznego nie było, ale gdzieś, gdzie faktycznie otwierali tą walizeczkę, zakładali sobie płyty, stawiali głośniczki i słuchali sobie tego. I to już nie są nawet, yy, można by powiedzieć, nasze mamy, ale nasze babcie.
Po drugiej wojnie światowej Dual był największym producentem gramofonów w Europie. Zatrudniali ponad trzy tysiące osób w kilku fabrykach. Stale ulepszane technologie i nowe patenty prowadziły do tego, że te ich urządzenia były coraz bardziej ulepszone. I właśnie te najbardziej zaawansowane konstrukcje nosiły nazwy rozpoczynające się od C S, czyli inicjałów założyciela firmy. Taka ciekawostka.
Tak, i tutaj też widać na tej y, y, liście z cenami, że to, co ma tutaj właśnie symbol C S, to są to też te droższe elementy na pewno od wszystkich, które są tutaj powiedzmy w jakiś sposób też tańsze. Także to, ten C S, choć powiem szczerze, że tutaj na przykład jeżeli mamy y, C V-ki, to C V, C V, C V to były wzmacniacze. No to one były bardzo drogie i nie, nie było jakby tutaj wzmacniaczy z symbolem C S. Ciekawe, jak to było rozwiązane.
Być może tyczył, dotyczyło to gramofonów.
Być może, być może.
I do dziś jest stosowana tutaj ta zasada w nazewnictwie.
Tak, tak, bo tutaj C S pojawiają się Plattenspiele, czyli przy gramofonach.
No, czyli pre-, ja myślę, że do przy gramofonach, czyli te,
Tak, tak, to musiało występować przy gramofonach.
te konstrukcje najbardziej zaawansowane.
Tak, tak, tak. No, faktycznie tak było, na co mamy tutaj odpowiedni dokument.
A oni kładli, kładli naprawdę duży nacisk na udoskonalanie swoich urządzeń. Tutaj mamy, nasz gość ma D P osiemset jedenaście S, czyli Iberia.
sto jedenaście S. Tak, tak, to jest ten model. Gdyby ktoś chciał posłuchać starych, dobrych płyt na starym, dobrym sprzęcie. O czym jeszcze nie wspomniałem, na przykład tutaj igła jest też obrotowa. Także yy, można ją było obrócić, była dwustronna. Kiedyś te dwustronne były na mono i na stereo. Także można było odtwarzać na przykład i siedemdziesiąt osiem obrotów. No, te igły miały w tamtych czasach trochę więcej zastosowania, no bo były jeszcze stare technologie i już wchodziły nowe. No, tu mamy taki fenomenalny pędzelek i powiem Wam, że w dzisiejszych czasach to jest w ogóle niemożliwe do zrobienia, żeby pędzel jakikolwiek wytrwał tyle lat. Wszystkie włosy by wyleciały. A ten pędzel ma pięćdziesiąt jeden lat. Albo powiedzmy pięćdziesiąt, no nie wiadomo, data zakupu, data produkcji może być różna, ale na pewno ma pięćdziesiąt. I ma włosy. Nie wiem, czy on miał służyć do oczyszczania płyty z kurzu, czy do oczyszczania sprzętu na pikniku, żeby liście ewentualnie pozgarniać. Nie mam pojęcia i nie wiem tak do końca, czy on był wyposażeniem tego urządzenia jakby standardowo, ale w każdym razie wygląda mi na bardzo, bardzo stary i przyznaję, że jest bardzo, bardzo miękki, więc na pewno nie służył do malowania, tylko właśnie do czyszczenia moim zdaniem tutaj płyty, bo włosy ma naprawdę bardzo, bardzo mięciutkie.
Czyli głośniki, niestety, ale
Brakujące ogniwo.
brakujące tak ogniwo nie przetrwało w aktóweczce, a pędzelek przetrwał, nikomu nie był potrzebny.
Przetrwał. No. No ale na szczęście, że ten, kto wziął te głośniki, nie wziął dokumentów. I, i to najważniejsze, że, że dokumenty są. No tutaj mamy jeszcze oczywiście polydor, to jest yy, do małych płytek też jest czarne i stare. Widać, że to też z tamtych czasów. Reklama, oczywiście tutaj nie ma y, Duala akurat, tylko mamy producenta płyt winylowych, ale jest na pewno stare i na pewno oryginalne. Mam nadzieję, że nie zanudzaliśmy Was dzisiaj takim mega starym sprzętem, bo myślę, że i wśród naszych widzów są tacy, którzy sięgają pamięcią do tych czasów i na pewno też z rozrzewnieniem byli w stanie obejrzeć ten odcinek o dualu z lat siedemdziesiątych. Dziękujemy za oglądanie naszego kanału, za subskrypcję. Zapraszamy na naszą stronę wehikuł myślnik czasu kropka com. No i oczywiście do zobaczenia w następnych odcinkach.
Do widzenia.